Projekt indywidualny z oknami aluminiowymi z zachowaniem dobrego stosunku ceny do jakości. Oprócz omówienia rozwiązań dla tego indywidualnego projektu, w którym zamontowaliśmy ślusarkę aluminiową, dzisiaj skupimy się na kliencie, który szuka bardzo dobrego stosunku ceny do jakości, wybierając okna aluminiowe. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę dwa bardzo popularne modele okien aluprof MB86 w wariancie SI oraz aluprof MB79N również w wariancie SI. Zrobimy sobie porównanie tych dwóch różnych produktów, omówimy sobie szczegóły, które są znaczące dla tych dwóch modeli okien. Mimo realizacji wielu ciekawych projektów na terenie całej Polski, dzisiejsza realizacja jest na obrzeżach Rzeszowa, czyli na naszym domowym ogródku. Zaczynając od kwestii montażowych, wszystkie okna zostały wykonane w technologii szczelnego montażu, którego zadaniem jest przede wszystkim ochrona piany, tak aby wytrzymała możliwie jak najdłuższy okres czasu, a najlepiej na całą żywotność okien. Czyli jeżeli powiedzmy te okna będą wymieniane za 25-30 lat, żeby po 25 czy 30 latach ta piana była nadal w dobrej kondycji. Przede wszystkim zadaniem szczelnego montażu jest niewpuszczanie wilgoci do piany oraz ochrona przed warunkami atmosferycznymi typu deszcz czy palenie na przykład przez słońce, czyli utlenianie. Dzięki temu, że piana pozostanie sucha, nie będziemy mieli zamarzania wilgoci w pianie, która niestety rozsadza ją po prostu od środka i może również powodować to, że piana zacznie nam się odklejać od muru bądź stolarki, co będzie powodowało spadek termiki. Jeżeli montaż zostanie wykonany bardzo szczelnie, czyli otwory zostaną w odpowiedni sposób przygotowane, zostaną zaimpregnowane, zostanie naniesiona dodatkowa warstwa butylu i zostanie to wszystko bardzo szczelnie wyklejone, doprowadzimy do sytuacji, w której nie będziemy mieli dopływu wilgoci z zewnątrz do środka piany, ale wilgoć z piany będzie mogła wydostawać się na zewnątrz. Ze wszystkich podpór podokiennych, czyli inaczej podwalin, które są odpowiedzialne za stabilność okna oraz za dodatkowe ocieplenie od spodu, wybraliśmy podwaliny wykonane z purenitu, które znajdują się za tą osłoną wykonaną z EPDM-u, natomiast sam EPDM jest to hydroizolacja, która zapobiega przedostawaniu się wilgoci z zewnątrz do środka. To są okna przesuwne typu HST w wersji Monorail, a dokładniej aluprof MB77 w wersji HI, czyli z dodatkowymi ociepleniami. Część stała nie ma widocznego skrzydła, tak jak tutaj w tym miejscu. Tak prezentują się drzwi balkonowe w wersji aluminiowej z ruchomym słupkiem, gdzie po otworzeniu jednej i drugiej kwatery ten słupek zostanie zabrany i po otworzeniu będziemy mieli całą szerokość przejścia do wychodzenia na zewnątrz.
Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest okno stałe typu fix o bardzo imponującej wysokości 4 metrów i 20 centymetrów na wysokość. Pełni funkcję doświetlającą dla klatki schodowej, która znajduje się właśnie za tym oknem. Przyszedł czas na wspomniane porównanie systemów okienno-drzwiowych i wskazanie na detale, które zadecydowały o tym, że ten klient zdecydował się na model aluprof MB86 w wersji SI. Tak prezentuje się aluprof MB79N, natomiast tak prezentuje się aluprof MB86N. W pierwszej kolejności zwróciłbym uwagę na różnicę szerokości tych dwóch modeli okien. Tutaj w najszerszym miejscu mamy 79 mm, natomiast tutaj mamy 86 mm. Jest to 7 mm różnicy w szerokości profila. Zwróciłbym również uwagę na to, że ościeżnice są węższe i w tym przypadku mamy 70 mm na szerokość, tutaj mamy 77 mm na szerokość. Więc to jest pierwsza podstawowa, bardzo ważna różnica. Przekładka termiczna odpowiedzialna jest za ciepłotę całego okna i to ona decyduje o tym, jak szybko chłód z zewnątrz przedostanie się do środka. Im szersza przekładka termiczna, tym lepiej i im więcej komór posiada, tym lepiej. Tak wygląda przekładka termiczna oddzielająca profil zewnętrzny od wewnętrznego. Jest to trzykomorowa przekładka termiczna, natomiast zmiana szerokości profila powoduje, że ta przekładka termiczna w tym modelu jest szersza i możemy zastosować tutaj czterokomorową przekładkę zamiast trzykomorowej przekładki termicznej. Wypełnienie termiczne tak samo dla jednego, tak i drugiego modelu okna w największych komorach, w tym przypadku jest to styropian, jest bardzo ważne, ponieważ bardzo mocno podnosi parametr cieplny, tak samo dla jednego, tak i drugiego produktu. Współczynnik przenikania ciepła dla ramy okiennej mówi nam o tym, jak szybko chłód przedostanie się z zewnątrz do środka. I tak wygląda współczynnik przenikania cieplnego dla ramy okiennej dla tego modelu okna, natomiast tak wygląda dla tego modelu okna. I jak sami widzicie, jest to bardzo duża różnica. Zwróćcie proszę uwagę, że niezastosowanie wypełnień termicznych powoduje na przykład w ościeżnicy, tak samo w jednym, tak i w drugim przypadku, że pozostają nam tak naprawdę tylko trzy komory, gdzie gdybyśmy to porównali do technologii PVC, dzisiaj królują na rynku technologie, w których mamy okna 6- czy 7-komorowe i zastosowanie profili aluminiowych bez wypełnień powoduje, że rangą po prostu spadają bardzo nisko. Nasze oczy zwrócone są w kierunku tego produktu, ponieważ sam profil, nawet bez wypełnień termicznych, jest znacznie cieplejszy od tego modelu tutaj.
Kolejna znacząca różnica to taka, że w tym miejscu mamy środkową uszczelkę, która jest bardzo wysoką płetwą. Natomiast tutaj mamy już szerszy gumowy adapter, który, jak możecie zauważyć, jest podparty z dwóch stron. Natomiast tutaj jest zapięty tylko i wyłącznie w jednym elemencie, co może spowodować, że niechciane nadepnięcie na ten adapter może powodować jego wypinanie. Natomiast tutaj ze względu na podwójne podparcie i zapięcie powoduje to, że ten adapter nam się po prostu nie wypina. Jeszcze krótka informacja o tym, że nasze okna pomalowane zostały w wersji strukturalnej. Jest to najczęściej wybierana forma malowania, nie bez przyczyny, dlatego że taka forma malowania powoduje, że kolor staje się bardziej, jakby to powiedzieć, głęboki, nie jest świecący, jest bardziej matowy. To jest pierwsza różnica. Druga różnica to taka, że na tej strukturze nie będą powstawały takie mikroryski na przestrzeni lat, kiedy będą te okna użytkowane, czyli ten kolor nie będzie nam płowiał, nie będzie się matowił. Kolejny argument przemawiający za takim malowaniem jest taki, że ta struktura jest naprawialna, czyli w przypadku jakichkolwiek uszkodzeń zdecydowanie łatwiej jest to zamaskować i ukryć. A teraz kliknij w materiał z innej naszej realizacji z wykorzystaniem okien aluprof MB86N w wariancie SI. Ja natomiast się z Wami żegnam. Oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału. Trzymajcie się, cześć.
Break free, go beyond your silence. Tell me I'm a goddess and I barely taste the water. See me break free. Break free.